Właśnie teraz zapisz się na moje darmowe wyzwanie, ile czasów angielskich naprawdę musisz znać, aby zawsze dogadać się po angielsku. Wiem, jak Ci pomóc, ponieważ uczę ludzi w Twoim wieku od lat i wiem, jakie są Wasze problemy. Pewnie jesteś około 40 i starszy, nie miałeś angielskiego w szkole albo miałeś krótko i może uważasz, że jesteś już stracony w temacie języka angielskiego. A niestety wiesz, że angielski powinieneś trochę znać. Chcesz go znać, ponieważ jeśli jesteś w tym wieku, pewnie masz już zarobione jakieś pieniądze, stać cię na wczasy, ale oczywiście nigdzie nie pojedziesz, no bo paraliżuje cię strach przed tym, że trzeba by było coś po angielsku. Wstyd ci tak naprawdę za to, że nie jesteś w stanie się za bardzo odezwać. A może masz pieniądze na inwestycje, myślisz o tym, żeby kupić mieszkanie, jakiś apartament za granicą, może na Cyprze, a może chociażby w Bułgarii, ale przecież w Bułgarii nie będziesz rozmawiać po bułgarsku, tam też potrzebny będzie angielski. A może należysz do ludzi, którzy już mają wnuki w Anglii, twój syn, twoja córka mają męża, żonę Anglika albo z innego kraju i ty po prostu zwyczajnie chciałbyś się porozumiewać z wnukami, z rodziną swojego syna lub córki. Po prostu chodzi o życiowy angielski, a nie taki na papierze. Wiem, jak Ci pomóc, jestem praktykiem, nie teoretykiem, skończyłam filologię angielską, ale sama mieszkałam w Anglii i wiem dokładnie, jak mówią Anglicy. I mogę Ci pokazać to, że nie trzeba znać kilkunastu czasów języka angielskiego, aby po prostu normalnie się dogadywać po angielsku. Pokażę Ci to w trakcie 3-dniowego wyzwania. Wystarczy, że się na nie zapiszesz. Zrób to właśnie teraz.